Dzień doberek. Zmiana czapeczki, bo cieplej troszkę. Przyszedłem sobie, tak jak widać, do lasu na chwilę. Już mam pierwszy sygnalik. Wszedłem kawałeczek od auta. Sam nie wiem, co to do końca jest, ale leży już tutaj. Tu już leży coś przypominające krągłość. I wydawałoby się to, że to będzie jakiś aluminiowy pieniążek. Że to będzie jakiś aluminiowy pieniążek. Ale w tym momencie nieosiągalny dla wzroku. Może jak się uda doczyścić, to się później pokażę. Ale już jest fancik. Pozdro. Tu mam mocny sygnał. Po odgarnięciu nogą liści. Gdzieś tutaj coś leży. Spróbujemy jedną ręką coś kopnąć. Ale niestety kapsel. Jest ich tu trochę. Zbieramy. No niestety w tym lasku nie ma co nagrywać. Same łuski z pepeszy. Jak na razie <clears throat> dołków wykopanych z 50 i za każdym razem łuseczka albo po prostu grot z niej. No, także pepeszy to tutaj się szlaja mnóstwo. Nic, z powrotem w dołeczek nie zabieram. I tyle, deptam dalej. Śnieżek jeszcze leży. Tu znowu mam mocny sygnał. Czymże on jest? Ten mocny sygnał. A ten mocny sygnał jest kawałkiem pierścienia. No jest ich tutaj bardzo dużo. Było bombardowane nieźle. Było bombardowane. No pogoda piękna. Wyszedłem bez rękawiczek. Ale powiem wam, łapy zamarzają. Ale to nic, jeszcze trochę poganiamy chwilę. Zawsze w terenie. Nareszcie jest jakaś inna łuseczka niż tylko i wyłącznie pepesza. Niestety, jeżeli chodzi o jakiekolwiek bicia, to nic się już nie dowiemy. Nic się już nie dowiemy, ale jest fancik. I wreszcie, wreszcie na drodze jakiś pieniądz się trafił. Niestety współcześniak na pewno. Niestety współcześniak.
Ale zawsze to 5 groszy, prawda? Zawsze to kurczę 5 groszy. No i 2009 rocznik, czyli 14-latków pozdrawiamy. Niestety współcześniaczki wpadają. Ale ważne, że chociaż one są. I to jest trzecia monetka. Trzecia monetka, ta stosunkowo młoda, 2018. 10 groszy. I dosłownie dwa kroki dalej leży wbita druga. Leży wbita druga i czeka na mnie także następne 10 grosiczy. Kurka wodna. No jest dobrze. No niestety dzisiaj cały czas militarnie. Cały czas kolcoki. Cały czas łuseczki. Jak ja się nie nudzę zawsze <clears throat> i nie dam zbyt szybko sobie zrezygnować, tak kurczę dzisiaj powiem Wam, po niecałej godzince, po wykopaniu już koło setki łusek z pepeszy, pomalutku mam dość. <laughs> Pomalutku mam dość. Nie bawią te łuski, nie bawią mnie. Za dużo ich jest, kurczę, dają fajny sygnał. Jak nie wykopiesz, to się nie dowiesz, co możesz stracić. Także jeszcze trochę poryję. No i wreszcie coś, kurczę, troszeczkę ciekawszego wyłaziłem. Z czego by to mogło być? Nie mam pojęcia. Może z jakiegoś łożyska, z jakiejś maszyny. Już Wam pokazuję. Tu wykopałem z tej dziury. Patrzcie, jaka okrąglutka. Jaka kurczę większa taka troszeczkę kuleczka. Nie wiem, średnica koło 3,5 centymetra. No kurde, pierwsza taka ciekawa rzecz, no. Pierwsza ciekawa rzecz dzisiaj. Świetna. No dla mnie świetna, no. Wykopana tu, w lasku. Na takim kurde. Tam byłem. Tam byłem z tego wzniesienia. Zlazłem tamtędy. Idę tu wzdłuż wąwozu. Idę zobaczyć tutaj na te przejście stare, które pewnie kiedyś było tamą. Kiedyś były wszędzie stawy, które niestety już nie są użytkowane w ogóle. Pochodzę tutaj po tym wale, tutaj wszędzie w koło. Zobaczę, może jeszcze coś wpadnie, a to mnie cieszy teraz już najbardziej jak można by było. Ciekawe od czego to.
Może mi się uda Wam pokazać wiewióreczkę piękną, która tutaj do tego starego drzewa wchodzi. Chyba ma tutaj domek. Tam jest taka duża dziura. Dziupla z drugiej strony również. I zdaje mi się, że ona sobie tutaj mieszka. Tak jest, teraz jej nie widzę. Uciekła, schowała się. Ale patrzcie, jakie tereny świetne. I jeszcze chwilę polatam. Jeszcze chwilę polatam. Dziś nawet dzięciołka słychać. Nie wiem gdzie, ale naparza chłopak. Także co? Jadę dalej ostro. No i w końcu znowu coś ciekawego. Wiewiórki się nie udało już zastać. Nie chce wyjść. A teraz z dziurki mi guziol wypadł. Teraz z dziurki wypadł guziol. Jak on tu dokładnie jest, to nie wiem, szkoda, że od razu widać ten środek, bo te środki to zawsze miały PRL takie. Kurczę. No i chyba to będzie PRL. Jest z uchem cały. No i niestety PRL. Niestety PRL-ek, ale jest guzik z orzełkiem. Jest. I to też się liczy. Jest fancik. Kurczę, nareszcie wpada to, czego oczekiwałem. To, czego oczekiwałem, a kurde nie umiałem znaleźć. Patrzcie. Pierwszy PRL już dzisiaj w końcu. I tu pozdrawiamy 87 rok. Także nareszcie. Patrzcie, jaki jest syf w tym lesie. Ktoś tutaj też rył w starym miejscu, po starym okopie, w starym leju. Ludzie tutaj wszyscy okoliczni pozbywali się śmieci w taki sposób, że właśnie zakopywali je w tych tutejszych lejach okopowych. I zobaczcie, ktoś wykopał stary nocnik, ktoś wykopał jakieś drzwiczki od pieca. Są jeszcze tutaj aluminiowe puszki, ponieważ tu widać, że młodzież chyba robiła sobie ogniska. No a mnie się trafił koło okopu z jego, że tak powiem, czoła, ponieważ widać, że tu jest większa górka usypana z tego powodu, że jak podchodzili od dołu do góry, To łatwiej im było strzelać i chować się za tą góreczką. No i tutaj udał mi się PRL już. Jeszcze poganiamy. Tu następne drzewa z historią, które mogłyby coś tam opowiedzieć. A jeszcze większe drzewa były właśnie z tamtej strony, tam na dole. Tam jeszcze pójdę w tamtym kawałku, w stronę samochodziku i do domu, ale jeszcze myślę godzinka. Pogoda przepiękna. Teren prześliczny. Las zawsze ma swój urok. Także gonię. Gonię zobaczyć, co jeszcze się uda znaleźć. Nara. No i co? I mordeczka się cieszy, bo znowu mam pieniążka. A jak jest pieniążek okrągły, fajny, to każdego detektorystę cieszy. Pewnie PRL już jakiś tu z dziureczki wypadł. Ale to zawsze coś. Pewnie, że PRL już. Widać chyba nawet 1975. I wydaje się, że będzie to 5 złociszy. Tak jest, 5 złociszy. No, także jest. Mamy kolejną krągłość. Kolejną krągłość jest tu. I będzie to też PRL-ik. PRL-ik na bank. Tak jest, już widać orzełka. 50 grosiczy. No i co? I jest kolejna krągłość. Jest dobrze. No i co? Ja zadowolony, bo pochodziłem, bo w terenie poganiałem jak mogłem. Kurczę, o, słuchaweczka opadła. I jeszcze mam do auta, ja nie wiem, 5-10 minutek. Oczywiście z detektorem w ręce przejdę. A chcę Wam pokazać fanty, które udało mi się nałupać. No i między innymi to tak, z ciekawszych łusek to 4 takie sztuki. Wyglądają na 3 rodzaje łusek. Przynajmniej są dwie malutkie kuleczki, pewnie z jakiejś myśliwskiej. Jest ta kula metalowa. Są teraźniejsze 25 groszy. Tu jakaś aluminiowa monetka zjedzona, nie wiem. Jest 5 zł, jest 50 groszy, jest złotówka. No i co? Fantem dnia, szkoda, że nie z koroną, ale jest ten guziczek kompletny. Też jest śliczny PRL-ek.
No i co? W takiej aurze oto, ze śniegiem jeszcze. Kurczę. Pomału z zachodzącym słoneczkiem. Do autka, do domku. Może jeszcze się co przytrafi. Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Pozdrawiam. Nadzieja umiera ostatnia. I jeszcze wpada 50 grosiczy piękne. Śliczne, żółciutkie. Pozdrawiamy Antoniego Piętkiewicza, 49. To ten rocznik. Jeden z lepszych.